Siemano wam wszystkim, tutaj Acer, o, trochę teraz mi loguje. To będzie mój pierwszy odcinek Zagrajmy na modach. No, będzie więcej modów, no kurde, fuck, o. Dobra. Sorry, że tak, ale wcześniej nie. Ale dobra, to będzie Zagrajmy na modach. No, pierwszym etapem jest pozbierać drewno, więc to zróbmy, no. Mój kolega pytał mnie, nie ten mój inni, pytał mnie, czy bym mógł nagrywać te battle. A ja mówię, nie. Dla mnie battle dużo, nie wiem, chyba 6 osób nagrywa w battle. Battlecraft, no wiecie, no Minecrafta. No, szósta czy tam siódma osoba chyba nie jest do tego potrzebna. Ja tylko dałem informację, że to fajny serwer. Ludzie, Inwiego nie ma, kto nie lubi Inwiego wbijać. <laughs> Bo dostał bana, nie wiem, coś tam inni mówił, że piskował, rządził się i takie tam. Dla mnie to dobrze, że dostał bana, bo dla mnie, że to zasłużył. Na moim serwerze to tam taka informacyjny, że nie hejtujcie, że tak najpierw powiedzcie, o co biega. No to Inwi też się tam u mnie rządził. Więc no. Chyba 2 minuty już jest szybko. <laughs> Ale dobra, nagrywamy, nagrywamy, nagrywamy. Pewnie, że nagrywamy. Co za taką długą przerwę? No, czekajcie, muszę zobaczyć coś. Dobra. Sorry, że taką długą przerwę miałem. Nie wiem, jak to wam powiedzieć. O, nie chciało mi się nagrywać tak. I nie miałem pomysłu, co nagrać. Nagrywałem coś, tylko nie chciałem tego rzucać, bo to było bez sensu. Przygody w Minecraft będą może jutro. Drugi odcinek. I co jeszcze? Próbowałem Saints Rowa, jakby tam na beta, nie? Ale wolałem nie, bo miałem po 60 FPS-ów jak przy nagrywaniu. Nie wiem, jak to możliwe, przy nagrywaniu w Minecrafta mam 30, a teraz mam 25. Nie wiem jak to. A w Saints Row mam 60, nie wiem jak to możliwe, ale ja już nie gram w Saints Row, bo to było na, no wiecie, testowa, że ja będę musiał tam na parę dni, na weekend, ale się tam no bo już tam parę misji zrobiłem, już mi się tam nie chciało w to grać, bo to już było bez sensu, bo już wiem jak to.
Więc może co innego będę nagrywał oprócz Minecrafta. O kurde, pomyliło mi się. Mogę to? O, mogę. Ty, nawet nie wiedziałem, bo pierwszy raz takie coś wykopuję, nawet nie wiem, co to jest. Zaraz zobaczę, tylko jak to wykopiłem. Twin ore. Nie wiem, co to jest, tak sobie to szczerze. Kurde, trochę myszka mi ostatnio świruje. Dopiero taki małek wykopałem, a już pół kilofu drewnianego jest. Przepraszam. Ale to prawda, <laughs> sami musicie powiedzieć. Musicie mi powiedzieć, co to jest, oto. To nie wiem, co to jest. Nie wiem, można coś z tego zrobić, jak tak to napiszcie, to... I jak będziecie chcieli jakieś mody, żebym dodał, no to mówcie, ale piszcie, ale na 1.5.1, bo tam mam takiego moda, nie wiem, takie czerwone ludziki, co tam kopią i takie. Chciałem w to wgrać, to było na 1.5.1, to mało modów mam. Co to jest? Aha. Mogę to rozwalić? Pff, nie wiem, czym się to najlepiej rozwala. Chyba najlepiej było kilofem. Najszybciej. Dobra, rozwalimy to, zobaczymy. Rozwaliło się. <laughs> Dobra, też jedzenie musimy... No lagło. Nie? Też musimy sobie jedzenie... O, widzicie, nawet to sobie wgrałem, że w... Gdzie ona? Uciekła. Menda. Bo to jest to coś. <laughs> Bo... Uuu, no nie no. No nie wiem. 5 minut. 5 i 30 sekund. Kurde, kolejna pszczoła. To chyba... Na ten mogę, bo chyba jest inny kolor. To chyba chodzi o kolor? Nie. O. Ty, nie wiedziałem, że tak szybko kobla nazbierałem. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Szczerze. Bo nie wiem. Aha. Dobra, przypalimy sobie. Może jakaś zbrojka, bo nie wiem, jakieś buciki, że można latać albo coś. Chyba oglądałem Huśka, co chyba takiego moda ma. Ale nie wiem, bo tak nie za bardzo oglądam już od, nie wiem, od paru miesięcy już Huśka nie oglądam. Bardziej chyba to na teraz najczęściej oglądam na YouTube'a.
Nie wiem. Praktycznie wszystko różnie. Nie daję łapek, bo nie chcę, żebyście widzieli, co ja oglądam. Bo czasem może wy nie nie wiem, bo może wy nie lubicie Reziego, nie wiem, Tivolta albo takich. To nie, to więc ja nie daję łapek. Bo nie lubię o tak. Moim kumplom daję ci, których znam. O fuck. <laughs> Co tak szybko się zmarnowało? Ty, wystarczy może. Dawaj, wystarczy? Powinno wystarczyć. No co za zdzierstwo. Pół było już. Może jeszcze dam moda, żeby jedno takie drewienko i całe drzewo się zetnie. Sorry, mam katar, gardło też mnie boli. Zobaczymy, ile expa dostanę. Może z tego nie wypada expa, ale jestem ciekawy bardzo. Wam nie przeszkadza, nie? Że takie małe pole. Mi to tak nie za bardzo przeszkadza, bo ja tam po prostu idę tam, gdzie mnie nie było. No nie tam, co widzę. Nic nie można dostać, a mogę coś z tego zrobić? Nie wiem, bloka przynajmniej. Albo coś takiego. O, co za... Nie lubię tego. A mieczyk! Mieczyk można zrobić, ale nie ma. Więc nie wiem, co można z tym zrobić. Zobaczę na necie, albo wy mi powiecie. Nie wiem. Albo inni powiem. Może grał z tym modem. Albo nie. Albo zapytam się Huśka, napiszę w komentarz. Kurde, co ja robię? Nie wiem, drzewo. O fuck, myli mi się. Że jeszcze tego moda nie mam. Nawet nie wiem, czy mod jest ten na 1.5.1, ale raczej jest, nie? Ale dobra, teraz będę na chwilę znów będę nagrywał. Więc subskrybujcie. Czekajcie. Subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie. Na razie, cześć.